Mamy otwarcie paczki z Kanady dzisiaj.
Chciałbym, żeby oplada zrobiła
Net 566G, gram tyle znaczy się. I tutaj tu już było otwarte i dlatego zaklejone i właśnie otwieramy tutaj to.
Słuchaj, czy ja mogę ci to zrobić płukanie zostało? Tak.
Tylko to się tak o.
Taki piłka.
Tak. I tak jest otwarte. O, i takie są te czekoladki.
Ale ja mam... Ja mogę to pomagać jeszcze dzisiaj. Bo ja znowu.
Tyle czekoladek. O, jest to podwójne czy jakieś takie tam o. A tu jest jeszcze druga paczka, to nie jest z Kanady, a od kogoś innego, ale już przy okazji też od jednego gościa z Bochni.
No właśnie, a przyjedziesz i będzie płakał
I to jest zaklejona i nie możemy tam się dorwać. Ale już się to dorywamy.
Nie ma dla mnie znaczenia. Nie jest to
Nie wiem, co tam jest. O! O! Takie ciastka. A trochę się przykrzywiło, ale jakoś przeżyjemy. O! Tyle na razie tutaj z paczek z Kanady. To by było na tyle z tego miejsca. Pozdrowienia dla Bochni, reszty świata i tak dalej. Można się wyłączyć.